Obajte tisíc, E7, jede proti.
Piękne okoliczności przyrody i pościg za Audi A4. Ford testuje policję w trudnych warunkach. Zatrzymanie i cofanie na autostradzie po pijaku. Motocyklista, który skończył jak płetwonurek oraz choćby szybka nauczka za omijanie korka. Zaczynamy! Pewnego lutowego piątku patrol policjantów z miejscowości Hustopecz swoją popołudniową służbę spędza, ścigając kierowcę Audi A4, który ma zupełnie inne plany niż zatrzymanie się do kontroli. Jego szybka i ryzykowna jazda przebiega przez okoliczne miejscowości, gdzie łamiąc przepisy ruchu drogowego stwarza zagrożenie wobec pieszych i innych uczestników ruchu. Pogoń przenosi się na tereny rolne, gdzie po wąskich drogach na grubość włosa, mijając traktor i zaparkowane pojazdy, 37-latek pędząc z dużą prędkością nadal usiłuje uciec przed sprawiedliwością. Warto się zastanowić, dlaczego tak bardzo zależy mu na uniknięciu kontroli. Powód jest prosty, bowiem prowadzi pojazd, będąc pod wpływem substancji niedozwolonych oraz posiada sądowy zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. Pościg trwa w najlepsze, a uciekinierowi kończą się pomysły, w jakie chaszcza jeszcze można wjechać, dlatego wybiera błotnistą, grząską drogę, na której nawet Audi sobie nie poradzi. Nagle kierujący traci panowanie nad pojazdem, kończąc brawurową jazdę na drzewie. Po zderzeniu próbuje jeszcze uciec pieszo wraz z 26-letnią pasażerką, jednak policjanci byli szybsi. O całym zdarzeniu poinformowano prokuratora i wszczęto w tej sprawie postępowanie karne.
Klasyczna kontrola drogowa przeradza się w dynamiczny pościg za Fordem Focusem, którego kierujący nie reagował na wszelkie polecenia policjantów, po czym zaczął odjeżdżać. Jego lekkomyślna jazda przez okoliczne wsie staje się dużym wyzwaniem dla depczących mu po piętach funkcjonariuszy, którzy sami muszą wiele zaryzykować, by zbliżyć się do drogowego pirata. Ścigany mężczyzna pokonuje zakręty środkiem drogi, zmuszając jadących z przeciwka kierowców do nagłych manewrów, by zejść z kolizyjnego kursu. Kierujący Fordem 31-latek posuwa się nawet do wykonania manewru wyprzedzania poboczem, niemal zderzając się z zaparkowanym przy posesji busem. Kolejnym śmiałym posunięciem jest wjazd na górski szlak, gdzie kierując się do lasu próbuje zaskoczyć policjantów w trudniejszym terenie. Mimo to mundurowi stale siedzą mu na ogonie, nie tracąc z pola widzenia, chociaż grunt staje się coraz bardziej wyboisty. Uciekinier z Forda, próbując wyprzedzić pick-upa, popełnia błąd i wpada do rowu. W pojeździe znajdowały się łącznie trzy osoby. Po wstępnej weryfikacji ustalono, że kierujący 31-latek nie miał prawa jazdy, a w aucie znajdowały się narkotyki i przedmioty z nimi związane oraz pieniądze w gotówce. Pewnego lipcowego dnia policjanci pełniący służbę w nieoznakowanym radiowozie włączają sygnały uprzywilejowania i dają kierującemu Volkswagenem polecenia do zatrzymania, jednak ten postanawia je zignorować, jadąc prosto zamiast skręcić za mundurowymi. 30-letni mężczyzna ma wielokrotne zakazy prowadzenia pojazdów oraz jedzie swoim autem z prędkością dochodzącą nawet do 200 km na godzinę, pędząc przez środek drogi, zmuszając do ucieczki na pobocze innych uczestników ruchu. Ogromne zagrożenie, jakie zbieg powoduje podczas ucieczki, potęguje nie tylko prędkość, ale zwłaszcza jazda całym pasem ruchu pod prąd, gdzie czołowe spotkanie z jakimkolwiek innym pojazdem skończyłoby się fatalnie.
Wjeżdżając do miasta, uciekinier spowodował kolizję z Volkswagenem Caddy, a później lekkomyślnie wjechał na betonową rampę stacji kolejowej, gdzie przewrócił pojazd na dach na środku torowiska, po czym uciekł. Zatrzymanie delikwenta odbyło się kilka dni później za zgodą prokuratora. Przy mężczyźnie znaleziono niedozwolone substancje oraz postawiono zarzuty. Groziło mu do 10 lat kary pozbawienia wolności. Funkcjonariusze policji autostradowej otrzymują informację o pojeździe, który zatrzymał się na prawym pasie autostrady D8 zaraz za wyjazdem z tunelu. 49-latek ma problem z dalszą jazdą, a inne samochody zmuszone są omijać tworzącego niebezpieczną sytuację kierowcę. Jak się okazało, usterka techniczna nie była wyłącznym problemem, bowiem 49-latek jest nietrzeźwy. Próba jazdy przed siebie spełza na niczym, dlatego kierujący próbuje jazdy na wstecznym, lecz zamiast od razu cofnąć na pas awaryjny, ten wykonuje operację środkiem prawego pasa. Niedługo na miejsce przybywa pojazd służby drogowej, a później patrol policji. 49-letni kierujący wydmuchał niemal 3 promile. Za tak nieodpowiedzialne zachowanie należy się wysoka kara. Kierowcy, bądźcie czujni, nigdy nie wiadomo, jakie zagrożenie może chować się za zakrętem. Może to być chociażby taki nietrzeźwy pan. Dość niedawno policjanci w nieoznakowanym radiowozie, stojąc w korku spowodowanym wypadkiem, zauważają kierowcę zawodowego, który ciągnikiem siodłowym z naczepą postanawia wyprzedzić sznur pojazdów, nieświadomy, że na jego drodze znajduje się policyjny patrol. Najwyraźniej 31-latek z DAF-a nie chciał czekać w długiej kolejce, jaka utworzyła się po tragicznym zdarzeniu pod Holubicami, w którym nie udało się uratować życia młodej kobiety po zderzeniu z samochodem dostawczym. Jej dwójkę dzieci przewieziono do szpitala. Niestety po zatrzymaniu ciężarówki kierowca okazał się bardzo arogancki. Nie okazywał żadnej skruchy za swoje cwaniackie zachowanie i od razu zażądał skierowania sprawy na drogę administracyjną.
Teraz grozi mu kara do 25 tysięcy koron, czyli ponad 4200 zł oraz punkty karne. Pewnego październikowego piątku funkcjonariusze drogówki zauważają motocykl bez wymaganej tablicy rejestracyjnej. Mężczyzna nie reaguje na sygnały świetlne i dźwiękowe i zaczyna odjeżdżać. Mundurowi ruszają w pogoń. Motocyklista pędzi z bardzo dużą prędkością, a manewry wyprzedzania wykonuje w sposób zagrażający nie tylko jego własnemu bezpieczeństwu, ale również innym kierowcom. Kierujący miejscami przekracza prędkość 150 km na godzinę, łamiąc przy okazji wiele przepisów ruchu drogowego. Mistrz prostej ma jedynie problemy z zakrętami, ale jakimś cudem nie pocałował jeszcze asfaltu, a nawet na chwilę zniknął mundurowym, którzy musieli krążyć tam i z powrotem, lecz na szczęście zdołali znów siąść uciekinierowi na ogonie. Zbyt duża prędkość i chwila nieuwagi serwują motocykliście warunki do efektownego wyjścia z progu z lądowaniem w pobliskim stawie. Po wyciągnięciu zmokłego zbiega policjanci badają go narkotesterem, który dał wynik pozytywny. 36-latek był poszukiwany, a motocykl skradziony.
Dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. Klasycznie będzie mi bardzo miło za zasubskrybowanie kanału, zostawienie łapki w górę oraz komentarza pod filmem. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Policja w akcji na Stop Pirat TV.